Dzień dobry moi drodzy, kłaniam się Wam bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bartłomiej Ryś, to jest oczywiście kanał Na Biwaku. Jaka jest przyszłość motoryzacji? Na to pytanie chyba jeszcze nie znamy odpowiedzi, ale czy to będą auta spalinowe, czy auta elektryczne? Czas pokaże. W każdym razie dzisiaj mamy dostępne zarówno te, jak i te. Jesteśmy w firmie Camper4Mountain, która, jak doskonale wiecie, zajmuje się zabudowami właśnie samochodów, przede wszystkim bazujących na Volkswagenie, i dzisiaj u Piotra możemy przetestować dwa rozwiązania. Z jednej strony mamy najnowszego elektrycznego ID Buzza Volkswagena w pełni elektrycznego, po drugiej stronie natomiast mamy klasycznego Volkswagena T2 z lat 70. Co by wybrał Piotr? Co byście wybrali wy? Zapraszam do materiału. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Startujemy. Dobry Piotrek. Cześć.
Witam, cześć.
Cześć, siemanko. Wiesz co? Niektórzy mówią, że to jest antymotoryzacja, ten samochód.
Tak, tak.
Tak mówią. ID Buzz w pełni elektryczny. Ja zanim przejdę do szczegółów technicznych, pierwsze pytanie. Czy widzisz ty jako producent zabudów, wiesz, kempingowych potencjał w tym samochodzie właśnie w celu jego zabudowy w przyszłości?
No u mnie to może troszkę inaczej było, albo sobie wymyśliłem, że dostałem informację, że wchodzą elektryki, 50 sztuk na Polskę. Byłem pierwszy, zamówiłem. Będzie fan, zobaczymy. To auto ma tylu zwolenników, co i przeciwników. Podoba mi się, jak na tych forach właśnie wszyscy dyskutują, a to nie ma sensu, brzydkie, ładne, wyjedziesz za bramę, prąd się kończy. No i generalnie, żeby nie brać udziału w tej dyskusji, kupiłem, sprawdzę, przetestuję, pochwalę się. Póki co, auto mam dopiero tydzień, jestem zafascynowany.
Czym? Tak jak najbardziej. Kopem?
To też zasięgiem.
Mhm.
Dla mnie generalnie kupiłem to auto, żeby dla mnie zasięgu było na 200 km z lawetą. Mam dwa razy tyle. Mam dwa razy tyle, nie oszczędzam tego prądu, jeżdżę jak dieslem czy benzynowym samochodem, czyli wsiadam do auta, nagrzane, kierownica podgrzana, lusterka, wszystko podmrażane, bez oszczędzania i tego prądu powiedzmy mam przy mojej ciężkiej nodze na 360-350 km.
Pojemność baterii?
77 kW.
77.
Tak.
Czas ładowania?
Ładowarką 11 kW no jest pełna 8 godzin.
Czyli w miarę.
Tak.
Mhm.
No i teraz czy ma sens to jako, nie wiem, przyszły kamper. Dzisiaj jest tydzień, jak go mam. Mam dwa zamówienia na zabudowę. Daszek, zabudowa mobilna. Nawet jeden pan chce, żebyśmy wymyślili mu Webasto, takie z diesla, <laughs> czyli gdzieś trzeba zbiornik schować. Odbiera auto chyba za tydzień czy za dwa, ale już no, przez tydzień czasu, tak? To uważam, że oglądalność, ciekawość ludzi tego, jak piszą. Wczoraj nawet tam umieściłem taką informację, że zapraszam do nas do firmy, jak ktoś chce sobie obejrzeć, pojeździć, wypić kawę.
Po to to auto jest kupione. Bardziej powiedzmy 70-80% jako auto reklamowe, bo uważam, że jest tak fajne, że się każdy za tym ogląda, tak? Do tego fajnie go obrędujemy, będzie spełniało swoją rolę.
Same cargo, Piotrze, gdybyśmy mogli tam przejść, chyba mniej troszkę miejsca niż w takim standardowym Volkswagenie, na przykład T61, prawda?
Tak. Zauważ, że wszystko jest bardzo daleko cofnięte. W tym samochodzie jak za kierownicą siadłeś, to jak w pełnej integrze, nie?
Dokładnie.
<laughs> Wszystko daleko, szyba daleko.
Daleko do szyby.
Tak, fajnie się siedzi inaczej, no ale co nam zabrało tą przestrzeń? Na dwie palety jest miejsca.
Czyli co, jakaś taka zabudowa na dwie osoby, coś takiego? Już masz jakiś projekt?
Czyli myślę, jeżeli tak, to właśnie na dwie osoby, na pewno na dwie osoby póki co. Tu jeszcze zamówiliśmy sobie opcję z dwoma siedzeniami, nie z trzema, żeby jednak wygodnie podróżować. To się jednak inaczej siedzi, tak, niż na tym takim dwuosobowym koziołku.
A powiedz mi, ile samochód waży? Już sprawdzałem.
2 tony 107.
A po zabudowie? Czy zasięg tak mocno nie spadnie? Ile zabudowa obstawiasz tutaj waży?
No zależy, co wrzucimy, tak? Jeżeli wrzucimy taką tą mobilną szafę plus daszek, uczę się. Będę informował na bieżąco.
Jasne. A powiedz mi, co z dachem, Piotrze, no bo masz jakby, nazwę to homologację na cięcie dachów, te piątki, te szóstki, a co w przypadku samochodów elektrycznych, czy to jakoś konstrukcyjnie się różni tutaj montaż takiego dachu do takiego ID Buzza?
Myślę, że nie. Generalnie myślę, że nie. Muszę to zbadać, sprawdzić. Wszystkie baterie, tu normalnie silnik jest z przodu, tak? To jest bateria cała po podłodze, czyli ten środek ciężkości jest bardzo nisko, ta podłoga jest też wzmocniona. Konstrukcyjnie jest mniej użebrowań jak w T5 czy w T6, bo mam tutaj raptem jedno i tu będzie drugie, tak? A tam mamy 6, 7. Także uważam, że tutaj po prostu cała ta płyta podłogowa jest rama zrobiona i to jest samo w sobie już tym czymś, co spina to auto.
Ile taka zabawka, bo to na razie można tak powiedzieć, <laughs> prawda? Zabawka. Ale jak to wygląda? No, wszyscy mówią, że elektryki są drogie.
Ta zabawka, generalnie no przy pierwszym podejściu, jak zacząłem cenę, no to stwierdziłem, że jest bardzo droga, bo zaczynało się tam od chyba 212 tysięcy netto. Po doposażeniu minus jakieś tam rabaty, które się dostało. A troszkę doposażyliśmy sobie tam distroniki, tempomaty aktywne, właśnie te fotele, LEDy. To auto wyszło 200 chyba 18 netto z ładowarką, którą tam mamy na firmie, 11 kW Volkswagena.
Normalnie byłoby to, uważam, dużo, tak? Bo za te pieniądze no, możemy sobie kupić karawelę, jeszcze się znajdzie. No tam multivany zaczynamy tam 300 chyba, ostatnio patrzyłem, 315 netto, teraz to wersję taką najbiedniejszą, Trenda już nie ma. I tu, proszę Ciebie, jest, uważam, że fajną rzeczą, dlatego wziąłem tym bardziej cargo, nie osobowy, bo osobowy i cargo były prawie w tej samej cenie. Osobowy 5 miejsc, pięknie wykończony, jasne wnętrza, środki podświetlania. Tylko że na osobowe samochody jest bardzo niskie dofinansowanie. W tej chwili nie chcę strzelać, ale tam było około 20 tysięcy, a na ten samochód dostaliśmy 68 tysięcy.
No to konkretnie, konkretnie.
Tak, tak, czyli generalnie auto wyszło tam 150-160 tysięcy netto, czyli już jest fajnie.
Mhm.
Osobówki już w Volkswagenie wypadły z dofinansowania, bo przekroczyły po podwyżkach kwotę 220 tysięcy złotych i na osobowe nie ma dofinansowań, tak? Także jest to takie dosyć słabe.
Jasne. Piotrze, to co, przejedziemy się?
Bardzo chętnie.
Wsiadaj za kierownicę, ja pokręcę cię z boku, zobaczymy, jakiego to ma kopa, krótko mówiąc.
Bardzo chętnie. Kluczyk sobie leży cały czas tu. Naciskamy hamulec. Auto już jest gotowe do jazdy.
Gotowe do jazdy. Odpaliłeś swoją V8.
Tak. Przekręcamy. Notabene już chyba fordowskie pokrętła, przełączniki, bo Volkswagen się zbratał z Fordem.
Aha. Okej, okej.
Od przyszłego roku wychodzi już Ford.
Jedziemy.
Jedziemy.
Ta cisza robi wrażenie, wiesz, do dzisiaj, nie? Tak naprawdę. To jakiś jest ogranicznik prędkości w tym samochodzie?
Tak, tak, byłem zdziwiony.
Ile?
Niby jest do 145, 147, 149 jechałem.
Mhm.
Fajnie.
<laughs> Fajnie.
Naprawdę fajnie. Mamy tu różne tryby. Eco, Comfort, Sport, Individual, czyli możemy sobie auto ustawić tryb jazdy. Auto chyba mamy na najmniejszych kołach, 18-calowych, przy takich najmniejszych, tak.
Najmniejszy. Aha.
Później są już dwudziestki, szerokie koło, ale ono jest, jeździ się normalnie, prawie że jak rajdówką. Ono jest takie, no ja cały czas nie mogę się nacieszyć.
Mhm.
Cały czas banan na twarzy.
I powiedz mi, jak z ładowaniem, bo ty masz panele w firmie, w domu też masz, z tego co pamiętam, prywatnie, czyli u ciebie co, ładowanie za darmo wtedy wychodzi?
Tak. Też. Mhm. O, no sporo, sporo, sporo tego prądu mam w zapasie. No czyli generalnie no, coś to kosztowało, tak? Ale auto kupiłem sobie po inwestycjach, po pompach ciepła i tak dalej. No czyli i tak mam tego prądu, czyli podchodzę, że mam za darmo. Jak widzisz, otacza nas cisza.
Cisza. Cisza, kompletna cisza, ale ta ściana tutaj naprawdę, tam daleko, daleko do przedniej szyby.
No.
Jedziemy w kierunku naszej nowej obwodnicy nowomiejskiej.
O, ciężko się kamerę utrzymuje.
No. I to w trybie komfort jedziemy.
Okej, czyli to jeszcze nie max. Rewelacja. Jestem ciekaw, wiesz, a powiedz mi, testowałeś zasięg tego samochodu z przyczepką jakąkolwiek?
Nie, nie jeszcze, nie jeszcze.
Jeszcze nie.
Ten tydzień bądź przyszły już będziemy podpinać. Właśnie opcja z hakiem była dlatego po to zamawiana.
Mhm.
Jakby samolot startował.
Dosłownie, taki dźwięk, prawda? Stuwa. Nawet nie wiesz kiedy.
No?
Bardziej jest słychać wiatr, 145, bardziej te opory powietrza.
Tak, tak. O, no to mamy maksymalną prędkość auta. Dobrze, że jesteśmy w Niemczech, czyli...
Aha, jasne, autobahn. No on odzyskuje energię przy hamowaniu?
Tak, tak. Możemy go jeszcze bardziej zmusić. No teraz w ogóle...
A, i on wtedy hamuje tutaj w tym trybie, tak?
Tak, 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 tak.
Okej.
I wtedy sobie bardziej. No i teraz nawet patrząc po tych trybach, jak sobie tam jedziemy, pokażemy sobie zasięg, tam 202 km.
Mhm. Mhm.
Ustawiamy sobie teraz powiedzmy tryb Eco. No i na przykład no, tam wskoczyło sobie o 7 km więcej.
Jasne.
Są ludzie, którzy na przykład, u mnie to jak widzisz, kierownica jest non-stop podgrzewanie chodzi, do auta wsiadamy, ma być ciepło, <laughs> cały czas auto pracuje, ale mamy 207, tak, wyłączamy to, no i na przykład mamy, kurde, 222.
Aha. 222. No jasne.
Przy pełnym naładowaniu, jak sprawdzam, to potrafi wskoczyć o 70 km. Tylko wie, tu jest, kierowca jest ciężką nogą. <laughs>
No ale to jest takie normalne użytkowanie samochodu, nie?
Tak.
Jakby nie było. Z założenia powiedz mi, bo mówiliśmy przed nagraniem o tym Mercedesie Sprinterze, zwykłym dieslu, którego używasz jako takie auto robocze, wiesz, na dojazdy tutaj w okolicy i jesteś w stanie naprawdę realnie zaoszczędzić po prostu kasę, wiesz, mając auto elektryczne plus panele, plus te ładowanie właśnie ze słońca?
Wydaje mi się, że tak.
Mhm.
Tak jak wspomniałem, no to w tym Sprinterze no zużywamy, nie wiem, miesięcznie, a tylko jeździ tutaj powiedzmy w koło firmy, tak, nie wiem, za 2-2,5 tysiąca złotych te oleju napędowego. No czyli jest to jakiś koszt, tak? Tu zakładam, że no jeżdżę za darmo.
Jasne.
<laughs> Czyli no jest to jakaś oszczędność, niby. No ale zobaczymy, no bo auto z założenia no dostało u nas certyfikat na 3 lata i umowę, także zobaczymy, co się będzie działo. Naprawdę na bieżąco, bardzo krytycznie będę wrzucał to na naszego Facebooka czy na Instagram. No ludzie są ciekawi, no, sam byłem ciekawy, ale no mówię, no wiadomo jak na tych forach, tak? Albo jest to przekoloryzowane, albo wypowiadają się ludzie, którzy nigdy nie kupią takiego auta.
Mhm.
No i...
A ty masz test na własnej osobie.
A właśnie.
A powiedz mi, zapytania od klientów spływają, rozumiem, od klientów zagranicznych. To o czym wspomniałeś. Nie.
Nie, właśnie wczoraj, przedwczoraj bardzo fajna rozmowa. Klient zadzwonił, że obserwuje mnie na Instagramie i nawet wiedział, bo też było udostępnione, gdzie kupiłem auto. Mówi, że z tego samego salonu odbiera auto, z tej samej puli aut. I go to właśnie też bardzo ciekawiło i on chce właśnie już daszek, zamówił. On chce, no nie, że jak będę miał, mam dać znać, on zamówił już do tego dach, żeby zrobić. No, już jesteśmy już po rozmowie z firmą Camprów.
Zrobią taki daszek.
Właściciel, tak, Przemek obiecał, że przysiądzie do tematu, nawet już tam elektryk też już u niego był wcześniej.
Mhm.
Wcześniej żeśmy już to też mierzyli, sprawdzali, także zobaczymy.
Można kupić jakąś mocniejszą ładowarkę, żeby skrócić ten czas, a jak...
Można, aczkolwiek no zostawiasz auto na noc, masz, mówię się, 8 godzin od pustego naładowane.
Mhm.
A mocne ładowarki, no potem też już się robi cena, tak? Kolega teraz jakąś dużą sobie kupował do firmy, ale 120 tysięcy złotych. No to już troszkę się mija z celem, tak?
Jasne.
A taka 11 kilowatowa kosztuje, powiedzmy, już za 3000 netto kupisz. No i tu mamy 77 kWh, no, czyli ładujemy niespełna te 8 godzin. Wieczorem sobie ładujesz, rano przychodzisz, jest naładowany.
No i nagrzany. I gotowy do...
Tak, aplikacja w telefonie, tak? Czyli sobie zapomniałem, że wyjeżdżam o 5 rano, wieczorem sobie odpalam, że ma się za 15, za 10 piąta auto ma się tutaj nagrzać.
Aha.
No i wszystko.
I wszystko. Jasne. Cudownie się, słuchajcie, jeździ. Jeszcze może takie ujęcie na bok, czy mi się uda? O tak. Dobra, Piotrze, jeździ to, nie? Pasuje.
Tak,
Jeździ, przejechałem się, jest sztos. Ale powiedz mi tak, kończąc temat przyszłości, może coś o przeszłości. Piękna maszyna obok stoi. Co to jest za kawałek pięknego pojazdu?
piękna. No dokładnie, kawałek pięknego pojazdu. Wiesz co, no jak zauważyłeś, tam kurde od jakiegoś czasu lubię sobie coś tam dokupić.
Mhm. Rzeźbisz.
Kolekcja rośnie.
Mhm.
No a że no w tym Volkswagenie siedzimy, no i tak w przypadku się pojawiła u nas właśnie ta piękna T2 na zlotach zbierająca laury i nagrody.
Ona jest w świetnym stanie. To jest jakiś serwis, coś, doposażenie?
Tak. Właścicielowi się udało to kupić kiedyś z Kalifornii, czyli w bardzo dobrym stanie. Nie zgnity, nie zardzewiały. Spędził kupę czasu przy tym aucie, żeby je dostać do takiego stanu. No co prawda, jak to stare auto, jeszcze wymaga wkładu serca i poświęcenia, ale uważam, że stan jest naprawdę perfekcyjny.
Który to rok? Pamiętasz?
74, 5?
Mhm.
No. I do naszej firmy z tym daszkiem uważam, że pasuje idealnie.
No idealnie, perfekcyjnie.
No, a że mam już tę trójkę też w kolekcjonerskim stanie, mamy tę dwójkę. Na tę jedynkę nie wiem, czy będzie mnie stać, bo w tej chwili się zrobiły takie ceny, że wow.
Mhm.
No i generalnie całą gamę włącznie z elektrykiem.
Jasne. To jakbyś miał wybierać w takim razie stara czy nowa, to co byś wybrał?
Wiesz co? No to jest dziwne, ale jedno i drugie auto wzbudza te same emocje we mnie, nie? Do tego wsiadasz, uśmiech, fan, że cofnąłem się do lat, kiedy ja się rodziłem. No to jest w ogóle no, inny świat, tak? No a w tego wsiadasz, inny wymiar motoryzacji, taka jeszcze technologia, no zobacz na to auto, w ogóle wygląda tak, jak z filmów science fiction niedawno, które oglądaliśmy.
No jest. Dosłownie.
Także <laughs> no i cenowo mamy te same ceny, tak?
Dwa inne światy. Co ty mówisz? Czyli co? Ta?
Czyli za tego powiedzmy, no w takim stanie, no trzeba dać tyle, co ten po dofinansowaniu.
To nieźle. To jest niesamowita rzecz w takim razie.
No. No, <laughs> także masz bardzo fajne porównanie.
Piotrze, bardzo dziękuję w takim razie za dzisiaj.
<laughs> Dzięki bardzo.
Mam nadzieję, że będziesz zabudowywał takie samochody, ale i też takie. Więc jeżeli macie tematy związane z Volkswagenami, a tych jest tutaj od groma, od lewej do prawej. O, jedna luka. Chyba wjechał na halę, prawda?
Tak, nacięcie.
Jeżeli macie tematy związane z Volkswagenem, to wszystko jak najbardziej u Piotra w firmie Camper4Mountain.